Siema, z tej strony Kretosz i po raz kolejny chciałem Wam bardzo podziękować za zaangażowanie, które okazujecie nam pod każdym filmem, za każdy komentarz, za każdą łapkę w górę. No i w tym momencie też chcielibyśmy Wam zadać takie pytanie, na które miejmy nadzieję odpowiecie w komentarzu. Czy uważacie, że zmiana Dusta dwa na Inferno w oficjalnym map poolu jest słuszna? No i liczymy też na Wasze łapki w górę i suba z dzwoneczkiem przysłowiowym, abyście byli na bieżąco ze streamami i kolejnymi naszymi filmami. A no i przy okazji grupę utworzyliśmy na Facebooku, więc byłoby nam bardzo miło, gdybyście dołączyli do niej. Będziemy wymieniać tam swoje poglądy na temat C S A, no i również informować Was o streamach i nowych filmach. A teraz lecimy z intrem. Historia mapy de Inferno zaczęła się od momentu wprowadzenia jej do Counter-Strike'a w wersji jeden kropka jeden. Stworzona została przez Chrisa Barneya Autiego i w założeniu mapa miała być opuszczoną rezydencją, a czas dnia miał wskazywać na wieczór. Dopiero podczas uaktualniania gry do wersji jeden sześć Valve wzięło mapę w swoje ręce, dodając wiele rzeczy, takich jak skrzynki, latarnie, a czas dnia został zmieniony na południe. Kolejną wersją gry był Counter Strike Condition Zero. W tej wersji za mapę wzięło się studio Ritual Entertainment. Zmieniono nieco aranżację mapy, zostały również zmienione tekstury na te, które wcześniej zostały wykorzystane w mapie C S Italy. Czas dnia został zmieniony na noc, tak jak to miało być w oryginale. Teraz przenieśmy się do Counter Strike Source. W tej grze mapa de Inferno została całkowicie zmieniona względem oryginału. Zostało wprowadzone wiele ulepszeń. Motyw przewodni Inferno zmienił się na życie w wiosce. Zmieniły się wszystkie skrzynki na bombsite'ach. Mapa stała się bardziej złożona i umożliwiała grę kamperom, którzy mieli po prostu więcej miejsc do schowania się. Po raz kolejny mapa ujrzała słońce, zupełnie jak w starym dobrym jeden sześć. Pierwsza wersja Inferno w Counter Strike Global Offensive dodała kilka usprawnień względem wersji z Source'a. Większość przeszkód z bombsite'u A została usunięta, aby nieco utrudnić kampienie. Mapa jednak stała się nieco ciemniejsza. Co ciekawe, model nieba został niemal żywcem ściągnięty od Counter Strike w wersji jeden kropka zero. dwudziestego pierwszego kwietnia dwa tysiące szesnastego roku mapa została przeniesiona do grupy rezerwowej i zastąpiona w oficjalnym map poolu przez The Nuke. Stało się tak prawdopodobnie dlatego, że Inferno w pierwszej wersji nie było odpowiednio zrównoważone i antyterrorystom było dużo łatwiej bronić niż terrorystom atakować. Każdy, kto myślał, że to koniec tej kultowej mapy, był w błędzie, bowiem trzynastego października dwa tysiące szesnastego roku Inferno powróciło do łask po reworku. Została usunięta masa kamp, a wszystkie przejścia zostały rozszerzone tak, aby mapa była łatwiejsza dla strony T T. Zrobiło się też jaśniej, Valve postanowiło powrócić do słonecznej pogody, przez co też mapa stała się dużo bardziej przyjazna dla oka.
trzeciego lutego dowiedzieliśmy się, że Dust dwa przestał być mapą grywalną na turniejach, a na jego miejsce wchodzi Inferno. Czyżby teraz Valve miało plany związane z reworkiem najbardziej grywalnej mapy z czasów jeden sześć? Czas pokaże. W tym filmie to już wszystko. Sprawdźcie też inne nasze materiały. Na razie!